Na krańcu dwóch małych wiosek rozciągało się zamarznięte jezioro, które oddzielało mieszkańców. W jednej wiosce mieszkała Zuzia, odważna i pełna energii dziewczynka, a w drugiej Marek, chłopiec ciekawy świata, lecz bardzo nieśmiały. Choć widzieli się z daleka, nigdy nie mieli okazji się spotkać. Każdej zimy jezioro pokrywało się lodem, a wioski budowały most, by móc się odwiedzać. Jednak tej zimy stało się coś dziwnego. Gdy tylko most został ukończony, lód pod nim zaczął pękać, a most znikał. To musi być jakaś magia, powiedziała Zuzia do swojej babci. Pewnego dnia Zuzia postanowiła sama sprawdzić, co dzieje się na jeziorze. Po drodze spotkała Marka, który również próbował zrozumieć tajemnicze pęknięcia. Może możemy to rozwiązać razem? Zaproponowała. Marek, choć nieśmiały, zgodził się. Na środku jeziora dzieci spotkały świetlistą postać, ducha jeziora. Mosty pękają, bo wioski przestały się naprawdę rozumieć, powiedział. Ale jak możemy to naprawić? Zapytała Zuzia. Musicie zbudować most z czegoś silniejszego niż drewno i lód. Z przyjaźni. Dzieci wróciły do swoich wiosek z pomysłem, by ludzie zaczęli działać razem. Zuzia zaproponowała konkurs na najładniejsze świąteczne ozdoby, które mieszkańcy obu wiosek musieli zrobić wspólnie. Początkowo niektórzy byli sceptyczni, ale widząc entuzjazm dzieci, zaczęli pomagać. Gdy ludzie zaczęli współpracować, jezioro zaczęło się zmieniać. Lód stawał się gładki jak lustro, a nocą pojawiały się na nim migoczące światła. To znak, że duch jeziora jest zadowolony, powiedziała babcia Zuzi. Zuzia i Marek zaproponowali, by mieszkańcy obu wiosek razem zbudowali most z lodowych bloków ozdobionych świątecznymi lampkami. Gdy ludzie pracowali ramię w ramię, napięcia między nimi zaczęły znikać. Gdy most był prawie gotowy, dzieci zauważyły, że pojawiły się pęknięcia. To nie wystarczy, powiedział Marek. Wpadli na pomysł, by na moście napisać życzenia pokoju i przyjaźni. Każdy mieszkaniec dodał coś od siebie. W Wigilię most zabłysnął. Duch jeziora pojawił się ponownie. To, co stworzyliście, jest piękne i trwałe. Pamiętajcie, że prawdziwy most to więzi między ludźmi. Most z lodu stał się twardy i trwały i nigdy więcej nie pękał. Mieszkańcy obu wiosek zebrali się na środku mostu, by razem świętować Wigilię. Zuzia i Marek stali obok siebie z uśmiechami na twarzach. Zrobiliśmy to razem, powiedziała Zuzia. Od tamtej pory most nie tylko łączył wioski, ale i serca ich mieszkańców.